Witam, witam! Z tej strony MWK, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć po miniaturce oraz po tytule, przedstawię wam dzisiaj domek 12 na 12 na 12, który jest, słuchajcie, w pełni automatyczny. Znaczy, no nie w pełni, nie? Ale ma naprawdę bardzo dużo, słuchajcie, mechanizmów związanych z redstone'em w sobie, więc no, ja się naprawdę jaram tym filmem, więc na starcie możecie zostawić łapkę w górę, a jeżeli wy ogarniacie redstone, możecie mi, słuchajcie, zrobić mapkę, którą wyślecie na przykład na minecraftmapy.pl, bo to jest strona Roxa, słuchajcie. Stwierdziłem, że kumplowi pomogę, żebyście, słuchajcie, wy tam robili mapki na przykład dla mnie, będą tam niedługo jakieś kategorie, bo z Roxem o tym rozmawiałem, więc myślę, że spoko, więc wbijajcie na stronkę, macie link w opisie, bo tam właśnie ten domek, który, słuchajcie, jest za moimi plecami, znalazłem właśnie na tamtej stronie i powiem wam szczerze, że przed odcinkiem troszkę ogarnąłem sobie ten domek, który tutaj właśnie teraz widzicie i powiem wam, że naprawdę jest wow, ja jestem w szoku, bo ja ogólnie nie ogarniam redstone'u, znaczy w ogóle nie ogarniam redstone, kiedyś się tam bawiłem, ale teraz to już naprawdę bardzo, ale to bardzo, no jestem na takim, wiecie, jestem takim noobem redstone'owym, wiecie o co chodzi, nie? No, ale dobra, patrzcie, mamy tutaj linki, które, słuchajcie, nie wiem właściwie co robią, nie wiem, czy one otwierają drzwi? Nie, one nie otwierają drzwi, bo jak klikniemy dzwonek do drzwi, słuchajcie teraz. Piękny dzwonek do drzwi, słuchajcie, i otwierają nam się drzwi same, to jest naprawdę super, rewelacja, rewelacja. O, nie zgasiłem światła, słuchajcie, wychodząc z domku, ale generalnie możemy sobie tutaj zapalić światełko, żeby było tutaj jaśniutko. Damy sobie, słuchajcie, może noc, zobaczymy, jak to się prezentuje w nocy. Nie, no to światło daje radę generalnie, no daje radę to światło, trudno, żeby nie dawało, nie? Tak mi się wydaje, słuchajcie. Jeżeli chcecie więcej filmów z takich właśnie domków, to możecie tworzyć dla mnie właśnie takie domki, bądź jakiekolwiek inne mechanizmy, słuchajcie, w różnych zastosowaniach. No wiecie, wasza wyobraźnia, nie wiem dokąd sięga, bo generalnie każdy ma, wiecie, różne pomysły, więc fajnie by było, jakbyście po prostu tego typu mapki mi robili, bo naprawdę chciałbym więcej takich rzeczy nagrywać, rozumiecie, no. I łapkę w góry zostawcie, no, ale dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie teraz do panelu, słuchajcie, głównego panelu tego domku tak naprawdę, bo mamy, słuchajcie, schody do góry i schody na dół. Na dole naprawdę znajdują się dużo, dużo ciekawych rzeczy, słuchajcie, przy których naprawdę troszkę spędzimy, więc na początek pójdźmy sobie do góry. Ja tutaj nam, słuchajcie, się okazuje takie oto dźwignie, 5 dźwigni, które były kluczem do drzwi, stalowych drzwi, które powinni się otwierać właśnie na ten klucz. Ja, słuchajcie, nie znałem tego klucza, dlatego postanowiłem, że zniszczę te drzwi. I to musimy sobie niestety ominąć, ale słuchajcie, sam fakt, że ktoś potrafi coś takiego zrobić, dla mnie to jest naprawdę, to jest dla mnie szok, no dla mnie to jest szok. Mamy tutaj jeszcze taki balkonik, zrobimy sobie już dzień, bo chciałem zobaczyć, jak te światło tutaj sobie, słuchajcie, daje radę, ale daje sobie radę, spoko. I teraz, słuchajcie, bo ten klucz, o, powiem wam tak, Że ten klucz do drzwi stalowych był nie bez powodu, słuchajcie. Wiecie dlaczego? Możecie pisać w komentarzach, jak myślicie. Może już się niektórzy skapnęli, ale w tym pokoju jest lodówka. Proszę was bardzo, no to jest idealny domek dla mnie, słuchajcie. Lodówka pod kluczem, że nikt tutaj żaden random, żaden no-name sobie nie wbije, bo tylko MWK zna klucz do swojej lodówki. To jest naprawdę piękne, a lodówka jest pełna, słuchajcie. Patrzcie, dostaliśmy wow, steak, słuchajcie, tutaj ciasto, drugi steak, pyk. Ej, a coś jeszcze kucharz serwuje? O, ciastka, ryby, pięknie, pięknie. Tutaj możemy sobie kliknąć, o, jak widzicie, lodówka u MWczki zawsze pełna, więc jeżeli ktoś jest głodny, niech zostawi łapkę w górę, to przyniosę mu w nocy, wiecie, tajną recepturę na swoje ciastka. Dobra, to źle zabrzmiało, MWK, uspokój się, ale dobra, tutaj mamy też wajchę o światło generalnie, która też działa. No, działa, działa, pięknie, pięknie działa generalnie, pięknie działa. Zostawmy sobie światło, chociaż jest dzień, więc zgaśmy. I mamy tutaj kolejną wajchę, która nam rozkłada ukryte łóżko. To jest naprawdę spoko, znaczy nie mam pojęcia po co, słuchajcie, chować łóżko, i skoro to nie są Bedwarsy, to myślę, że nie ma sensu, ale generalnie jeżeli chcielibyście z ekipą na przykład Bedwarsy, możecie pisać w komentarzach, nie? Tak jak już nawiązałem do Bedwarsów, to spoko. No ale to jest taki mechanizm, nie wiem, czy to zastosowanie jest dosyć ważne, ale no spoko, spoko, spoko taki schowek. Ja takiego schowku bym nie umiał skonstruować, bo słuchajcie, to tak wygląda. Zresztą, pod koniec materiału zaczniemy sobie troszkę odkopywać te całe, słuchajcie, no wiecie, no ten redstone i tak dalej, pistony, żeby sprawdzić sobie, jak to wygląda, bo jestem w sumie ciekawy. Dobra, byliśmy na górze, możemy sobie schody schować. Teraz zejdziemy, słuchajcie, na dół, a dół jest naprawdę dosyć wielki, patrzcie, tu sobie klikamy i nam się otwiera, słuchajcie, zejście w dół. Oh yeah, i mamy tutaj jakieś skrzyneczki, które są puste. Tutaj mamy wajchę, słuchajcie, która nam otwiera schowek, tajemniczy schowek. Pamiętajcie, że taki schowek nie musi być widoczny, bo ta wajcha równie dobrze może być ukryta, bądź może to być przycisk nawet, chociaż przycisk nie, bo wtedy byśmy musieli chyba mieć przycisk w środku, żeby nam otwierało. No ale sam fakt, że fajny schowek, no. Jeżeli nie byłoby tego tak widoczne, to byście się nie skapnęli, że to jest pewnie schowek. Jakby to było, na przykład ściana by była równo, wiecie, o co chodzi. To jest naprawdę spoko opcja. Jak będę miał jakąś serię, słuchajcie, to taki domek może sobie spróbujemy kiedyś zbudować, to by było spoko, nie? Ale dobra, schodząc na dół, mamy, słuchajcie, tutaj już naprawdę zaawansowane mechanizmy. Znaczy nie wiem, czy zaawansowane, nie, mi się tak wydaje, nie? Mamy tutaj kowadła, kowadła to nic specjalnego, nie? Kowadła to chyba nic specjalnego, ale patrzcie, mamy tutaj podkarka, czyli słuchajcie, maszyna, która robi nam, słuchajcie, potki. Rozkminiacie coś takiego? Ludzie umieją robić maszyny w Minecrafcie, które same robią potki. Ja nie mogę, naprawdę, ja w to nie wierzę, okej. Proszek strzelniczy tutaj mamy, słuchajcie, to jest wszystko podpisane, to jest naprawdę wow, ja jestem w szoku. Brodawki, a tutaj co mamy napisane? Co tutaj mamy na... Odczynnik efektu glowstone redstone, patrzcie, patrzcie. I teraz słuchajcie, butelki z wodą tutaj mamy i klikamy sobie ten przycisk I jak widzicie, potki nam się robią, patrzcie, pyk. I uwaga, i uwaga, i robi się potka, czy nie? Ej, przed chwilą się zrobiła. Czekajcie, może weźmy sobie tak o, żebyśmy widzieli, czy się robią. Bo powinny się robić generalnie. No ale nie wiem, ej, ej, halo, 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 mechanizmie. Mechanizmie, czemu nie działasz? Czemu nie działasz? Czekajcie, czy aby na pewno wszystko tu gra? Ale w sumie, nie wiem, no mi się wydawało, że ta potka jedna się pojawiła. Tak mi się wydaje, że jedna potka się pojawiła, ale dobra, okej, odłóżmy sobie to i przejdźmy dalej, słuchajcie, bo dalej mamy tutaj, słuchajcie, jakby, o, tutaj mamy to podpisane, przerabiarka. Mamy, słuchajcie, przerabiarkę, czyli słuchajcie, patrzcie, tutaj mamy węgiel, tutaj mamy surowiec, który chcemy przetopić i tutaj mamy produkty końcowe, czyli słuchajcie, my sobie wpisujemy game mode, sprawdzimy sobie, czy to działa rzeczywiście, bo ja w sumie tego nie sprawdzałem, weźmiemy sobie na przykład irona i dobra, okej, weźmiemy sobie irona, weźmiemy game mode 0 i słuchajcie, dajemy sobie tutaj surowiec. Patrzcie, to naprawdę działa od razu. Wow! Dobra, mamy jedno żelazo, to nam się teraz będzie przetapiać, więc generalnie no... Tutaj mamy chyba dźwignię, która to, słuchajcie, aktywuje, nie? Tak mi się wydaje. Czy te żelazo się tak... Te żelazo będzie się, słuchajcie, dosyć długo przetapiać, więc w tym czasie wejdźmy sobie tutaj, a tutaj mamy ukryty enchant, czyli w sumie... Czyli mamy to działa chyba na takiej zasadzie, że po prostu nam się biblioteczki wysuną. No, ale to kozacko wygląda, wow, ej, musicie przyznać, ten domek jest świetny, mi się naprawdę podoba. No ja bym nigdy czegoś takiego nie zrobił, patrzcie, pyk. Rozkminiacie coś takiego, patrz, pyk i nagle możemy sobie zenchantować. I wow, ja jestem w szoku. Przetopiło nam się żelazo? Gdzie to żelazo się... Gdzie to? Halo, halo, to zniknęło. Co to zniknęło? Czekajcie, może Czemu to zniknęło? Halo, halo. Wow, ej, nie wiem, o co chodzi, ale te mechanizmy jednak nie działają. Znaczy, może działają, ale ja coś robię źle. Nie wiem, możecie napisać w komentarzach, nie? Okej, dobra, ale ostatni poziom, znaczy ostatni w sumie, ostatnie piętro naszej takiej piwnicy jest właśnie tutaj na dole. I tutaj na dole, słuchajcie, znajduje się przebieralnia. Słuchajcie, czajcie to, wybierz. Tutaj mamy cały poradnik, jak zrobić to, żeby działało. Mogłeś, autorze mapy, zrobić też tak na wyższych piętrach, bo ja chyba coś zepsułem, więc wybaczcie mi po prostu, nie? Dobra, ale uwaga. Przeczytajmy poradnik. Wybierz zbroję. Okej, mamy tutaj przycisk. Jo! Ale kozak! Patrzcie, możemy sobie wybrać zbroję. A możemy... Dobra, weźmiemy sobie pierw diamentową, co? Weźmiemy sobie pierw diamentową, zobaczymy, czy to rzeczywiście tak działa, bo pierw była skórzana, może to nie zadziałać. Mam nadzieję, że zadziała. Upewnij się, że jest. Aha, okej, jest, dobra, 3. Jeżeli nie, to daj ją do skrzynki i naciśnij przycisk. Aha, okej, dobra. Jeśli lampa jest zapalona, to znaczy, że jest. Dobra, okej. Wejdź na złoto, naciskając przycisk. Aha, okej, dobra. Wchodzimy na złoto i klikamy, słuchajcie, przycisk. I uwaga!
I uwaga, wow! Mamy, słuchajcie, całą zbroję diamentową. A ciekawe, czy teraz będzie ta lampka pokazywać... Nie, nie mamy. Dobra, czyli teraz nie ma, słuchajcie, diamentowej zbroi. Tej też nie ma? What the hell? O, a ta jest. Dobra, a zobaczymy, słuchajcie, czy jak wrzucimy teraz całą tą zbrojkę, o tutaj, i naciśniemy, czy to, słuchajcie, zadziała, że będzie nagle diamentowa? Poczekajcie, pyk. Patrzcie, to naprawdę działa! Tylko że jest w połowie, zapomniałem o spodniach. Wow, jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku. Ale czemu nie ma, słuchajcie, tej o? A czekajcie, a co się stanie, jak teraz klikniemy przycisk? Nie wyleci nam, bo nie, w sumie, no nie ma zbroi, czyli nam nic nie wyleci. Okej, dobra, to zobaczmy, czy jeszcze ta ironowa działa, słuchajcie. I będziemy chodzić, idziemy i będziemy iść, słuchajcie, na górę. Uwaga i pyk! O, trochę nie zsynchronizowałem. Ej, czemu tak w połowie nam dało tą zbroję? O co chodzi? Niedopracowane to jest, słuchajcie, jednak. Znaczy nie, no nie wiem, czy niedopracowane, czy ja czegoś nie zepsułem. Nie będę tutaj oskarżał autora, bo i tak mi się naprawdę ten domek podoba. Naprawdę kozacki domek. Więc jeżeli chcecie więcej, słuchajcie, filmów tego typu, możecie pisać w komentarzach i możecie tworzyć właśnie takie mapki dla mnie. Znaczy mapki, budowle różne, różnej maści budowle. Nie mówię, że mają być to domki, mogą być to różne inne pomysły, ja bym był naprawdę wam wdzięczny za to. A jeżeli chcecie więcej, zostawiajcie łapki w górę, wbijajcie na moje social media, Instagrama, Snapa, fanpage'a, słuchajcie, bo tam wrzucam różne fotki. I właśnie, ja chciałem to zobaczyć, ale stwierdziłem, że zobaczę to z wami. Patrzcie, w ogóle jaki to jest dziwny świat, nie? Tutaj jest flat world, a tutaj nagle jest taka wielka góra. To wygląda, słuchajcie, jakby na zwykły świat nałożyli świat flat world. Patrzcie, widzicie to? What the hell? O co tutaj chodzi? To jest naprawdę dziwne. To jest naprawdę dziwne, ale dobra, ja byłem MWK. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Jeżeli tak, wiecie co robić. Ja byłem MWK jeszcze raz. Trzymajcie się, pa pa!